Witam Was wszystkich serdecznie. Ekstraklasa już ruszyła, natomiast polskie zespoły dalej mogą dokonywać wzmocnień i tak też czynią. W ostatnich dniach pojawiło się kilka transferów w Ekstraklasie, no i też kilka plotek transferowych. Ja nazywam się Maciej Skucha, a w tym filmie o kilku najciekawszych z nich. Na samym wstępie jednak wielka prośba do Was o łapkę w górę. Jeśli pod tym filmem będzie ich dzisiaj 250, no to już jutro kolejny transferowy film na tym kanale i zachęcam też do subskrypcji, aby kolejnych takich filmów nie ominąć. A teraz przejdźmy już do transferów. W walce o utrzymanie zbroi się Śląsk Wrocław. Nowym zawodnikiem wicemistrzów Polski został Jose Pozo, który podpisał kontrakt do końca czerwca 2026 roku. Ten ofensywny pomocnik pochodzący z Hiszpanii mierzy 1,71 m wzrostu, ma 28 lat, jest piłkarzem lewonożnym, a jego wartość rynkowa według portalu Transfermarkt wynosi 750 tysięcy euro, natomiast według informacji TVP Sport trafia do Śląska za zaledwie 80 tysięcy euro. CV ma bardzo ciekawe, bo w nim m.in. młodzieżowe drużyny Realu Madryt, no i też Manchester City i co prawda w drużynie królewskich w seniorskim zespole nie zadebiutował, natomiast w The Citizens ma na koncie 4 spotkania, 3 w Premier League w sezonie 2014-2015, no i też jeden mecz w Pucharze Ligi, w którym nawet trafił do siatki przeciwko Sheffield Wednesday. Nie zrobił jednak tak wielkiej kariery, jaką mu wróżono, później grał jeszcze w Almerii, Rayo Vallecano i katarskim Al Ahli, a przez ostatnie pół roku w cypryjskim Karmiotissa, w którym rozegrał 18 spotkań, strzelił 2 bramki, zaliczył 5 asyst i zwykle występował w pierwszym składzie. Łącznie podczas całej swojej dotychczasowej kariery uzbierał aż 159 spotkań na drugim poziomie rozgrywkowym w Hiszpanii. Strzelił 12 bramek właśnie na tym poziomie i zaliczył 15 asyst, no i też 44 mecze w La Liga z 3 bramkami, także ma spore doświadczenie na tych hiszpańskich boiskach. Jak radził sobie przez ostatnie pół roku, w czym się wyróżniał? Przede wszystkim w lidze cypryjskiej sporo dryblował, no bo średnio 5,6 razy na 90 minut, co było dziewiątym wynikiem w lidze ze skutecznością 58%. Dziesiąty wynik na Cyprze. Potrafi zagrać też pod faul. Jesienią był faulowany aż 49 razy, najwięcej razy w lidze cypryjskiej. Do tego potrafi podać w taki niekonwencjonalny sposób. Zanotował 21 podań przeszywających, co było czwartym wynikiem w lidze i 14 tak zwanych smart passes. Drugi wynik na Cyprze, no a do tego potrafi zyskiwać przestrzeń dla swojej drużyny. Średnio notował 3,2 biegi progresywne na 90 minut, co było ósmym wynikiem w lidze. Śląsk Wrocław potrzebował wzmocnienia w ofensywie, nie bez powodu znajdują się na ostatnim miejscu w Ekstraklasie, kreują najmniej sytuacji w najwyższej klasie rozgrywkowej w Polsce. Jak na razie wygenerowali sobie XG na poziomie 20,9, co jest najgorszym wynikiem w Ekstraklasie, wynikiem najniższym. Pozo to akurat piłkarz, który kreować się potrafi, więc być może ten problem w Śląsku rozwiąże, być może pomoże mu w walce o utrzymanie. Pierwsza okazja do gry już dzisiaj o godzinie 19 przeciwko Piastowi Gliwice. O utrzymanie w Ekstraklasie walczy również Zagłębie Lubin, które ma dokonać kolejnego transferu w defensywie. Jak donosi Tomasz Włodarczyk z portalu Meczyki, nowym zawodnikiem miedziowych zostanie Damian Michalski, który wróci do Ekstraklasy, podpisując dwuletni kontrakt z opcją przedłużenia o kolejny rok. A transfer ma zostać ogłoszony już dzisiaj, także być może w momencie, w którym oglądacie ten materiał, Damian Michalski jest już nowym zawodnikiem Zagłębia Lubin. Ten 26-letni środkowy obrońca w 2022 roku zamienił Wisłę Płock na Greuther Fürth, no i na niemieckich boiskach na samym początku radził sobie naprawdę bardzo dobrze. Przez pierwsze dwa sezony zwykle był wyjściowym piłkarzem na poziomie drugiej Bundesligi, natomiast w tym sezonie sytuacja uległa zmianie. Sezon zaczął na ławce rezerwowych, później co prawda wywalczył sobie skład na 5 spotkań, natomiast od grudnia znowu jest zmiennikiem. Jest to jednak piłkarz o już sporym doświadczeniu, no bo na poziomie drugiej Bundesligi rozegrał 64 spotkania, w których strzelił 8 bramek i zaliczył 3 asysty. No i warto też pamiętać, że ma rozegranych 77 meczów na poziomie Ekstraklasy z 7 golami i 6 asystami, także jako środkowy obrońca jest w stanie też pomóc w ofensywie, no bo liczb notuje całkiem sporo, no i też w defensywie, gdyż jest to solidny obrońca. Jak radził sobie w tym sezonie? Dobrze spisywał się w defensywie, notował średnio 5,7 przechwytów na 90 minut, co było 22 wynikiem w drugiej Bundeslidze. Wygrywał też sporo, no bo 67% pojedynków w powietrzu, no i 68% pojedynków w defensywie, także pod tym względem wyglądał naprawdę solidnie, no i też notował sporo wybić, no bo średnio 2,5 na 90 minut, także przede wszystkim dobrze spisywał się w aspektach obronnych. Na papierze jest to świetne wzmocnienie defensywy Zagłębia Lubin, defensywy, która przecież w tym sezonie ma spore problemy, no bo dopuszcza rywali do wielkiej ilości sytuacji. Ich statystyka expected goals against wynosi w tym sezonie już aż 33,7, co jest drugim najwyższym wynikiem w Ekstraklasie, co niezbyt dobrze świadczy o obronie miedziowych. Damian Michalski jest postacią, która może troszeczkę tę sytuację w defensywie poprawić i pomóc Zagłębiu w walce o utrzymanie. O nieco inne cele w tym sezonie powalczy zapewne Górnik Zabrze, który poszukuje wzmocnienia w ofensywie i jak donosi Piotr Koźmiński z Gol.pl, Ousmane Sow jest bardzo blisko dołączenia do drużyny trenera Urbana. Ten Francuz senegalskiego pochodzenia ma 24 lata, mierzy 1,85 m wzrostu, jest piłkarzem lewonożnym. Jego wartość rynkowa według portalu Transfermarkt wynosi 600 tysięcy euro, natomiast według informacji Gol.pl kwota tego transferu ma wynieść zaledwie nieco ponad 200 tysięcy euro. Ousmane Sow na początku swojej kariery grał we Francji dla Arles oraz Furiani, ale w 2023 roku trafił do Belgii, a konkretnie do Olympiku Charleroi, który występował na trzecim poziomie w Belgii. Długo jednak w tym zespole nie pobył, gdyż po rozegraniu 15 spotkań i strzeleniu 4 bramek trafił na zaplecze belgijskiej ekstraklasy, a konkretnie trafił do Lierse.
Tam grał przez ostatni rok, wiosną rozegrał 13 spotkań, strzelił 3 bramki i zaliczył 3 asysty, natomiast w tej kampanii meczów rozegrał już 19, strzelił 4 bramki i zaliczył aż 8 asyst. Zawsze grał w wyjściowym składzie, na początku jako napastnik, a w ostatnim czasie głównie jako skrzydłowy. Czym się wyróżnia? Przede wszystkim posiada bardzo dobre dośrodkowanie, celność jego wrzutek wynosi aż 42%, co było trzecim wynikiem w tym sezonie drugiej ligi belgijskiej. Do tego często drybluje średnio 6,4 razy na 90 minut, 11 wynik w lidze ze skutecznością 49%, 25 wynik w drugiej lidze belgijskiej. W tej kampanii zanotował też już 10 kluczowych podań, 8 wynik na zapleczu belgijskiej ekstraklasy, no i też potrafi zyskiwać sporo przestrzeni dla swojej drużyny. Średnio notuje 3,1 biegów progresywnych na 90 minut, 20 wynik w lidze. Natomiast przede wszystkim jest obecnym liderem klasyfikacji asyst na zapleczu belgijskiej ekstraklasy, gdyż tak jak wspomniałem, ma już ich aż 8. W Górniku Zabrze pewnie będzie rozważany jako skrzydłowy, natomiast ma też warunki do gry jako dziewiątka. W przeszłości już tak przecież grał, to była wcześniej jego nominalna pozycja. No i przede wszystkim myślę, że dobrze odnajdywałby się w systemie, gdyby miał kogoś obok siebie, no a właśnie takim systemem gra drużyna trenera Urbana. Jeśli jednak zagra na skrzydle w Górniku Zabrze, no to może poprawić serwis w tym zespole, gdyż potrafi celnie dorzucić, no a to jest spory problem drużyny trenera Urbana w tym sezonie. Średnia celność dośrodkowań Górnika Zabrze w tej kampanii wynosi 32,6%, co jest czwartym najgorszym wynikiem w Ekstraklasie, więc być może ten aspekt trochę poprawi. Zobaczymy, czy finalnie trafi do Górnika Zabrze, potwierdzenia jeszcze nie ma, natomiast jeśli ta plotka transferowa się ziści, to Górnik może zyskać naprawdę ciekawego piłkarza. I ostatnia plotka transferowa na dziś. Arkadiusz Pyrka w tym zimowym okienku transferowym jest postacią niezwykle rozchwytywaną. O jego odejściu z Piasta Gliwice mówi się od dłuższego czasu, no i jest nowa informacja w tej sprawie. Gościem we wczorajszej Lidze Plus Ekstra był Marek Papszun, trener Rakowa Częstochowa, i przyznał, że temat Arkadiusza Pyrki w drużynie medalików dalej jest aktualny, także być może ta saga w końcu się zakończy. To tak w ramach uzupełnienia, gdyż kwestię tego transferu poruszałem w jednym z poprzednich transferowych filmów, do którego z tego miejsca odsyłam. Dajcie oczywiście znać w komentarzach, co wy sądzicie na temat tych transferów, z chęcią poczytam wasze opinie na ten temat, a ja serdecznie dziękuję wam za uwagę. Jeśli ten film wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę. Przypominam, jeśli pod tym filmem będzie ich dzisiaj 250, no to już jutro kolejny transferowy film na tym kanale. Zachęcam też do subskrypcji, aby kolejnych takich filmów nie ominąć. Zapraszam też do wszystkich linków w opisie, tam moje wszystkie social media, no i też Patronite, jeśli chcielibyście wesprzeć moją działalność. Maciej Skucha, kłaniam się nisko, do zobaczenia.